Oh yeah. A teraz lody białkowe, które możecie zjeść nawet na diecie. Bierzcie sobie serek wiejski, taki normalnie najbardziej wiejski, jaki znajdziecie. Jak już macie przełożony serek wiejski, dajecie wasze masło orzechowe, miód prosto z pasieki, dorodnego banana. Wszystko razem blendujecie. Po zblendowaniu wygląda to tak, próbujecie. Dobre. Przekładacie do miseczki i zamrażacie. Kiedy wasze lody się już zamroziły, pora je nałożyć. Uuu, patrz, jak się ładnie nałożyły. I nakładacie do pucharu, jak królowie. Dla wybranych dajecie jeszcze bananka i dodatkowo możecie sobie jeszcze polać masłem orzechowym. Czas na degustację, a przepis znajdziecie tylko u mnie. Oh yeah. Jak prawdziwe lody. Musicie je zrobić.